Siema, jestem Verage i dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć smoka. Otóż smoka możemy zdobyć na różne sposoby. Jeden na przykład jest kupowanie, może zacznijmy od tego, że żeby w ogóle odblokować jakiegokolwiek smoka, potrzebujemy duszę. Te dusze, tutaj mamy pokazane, ile zużyliśmy dusz. Powiedzmy, ja chcę zdobyć Azulian Dragona, tak? I żeby w ogóle odblokować takiego alaja, czyli na przykład o tego, tu, co tutaj nam lata. O, akurat wam pokażę Azuliana, Dragon, Azulian. O, tak wygląda Azulian Dragon. Znaczy to jest alaj, tak? Ale to jest, jesteśmy już wtedy na dobrej drodze, żeby zdobyć smoka. I wtedy on nam daje tam 8, minus 8 do incoming damage'a i redukuje nam wszystkie cooldowny o 10%. No i właśnie tak on wygląda. Później, jeśli użyjemy 5 dusz, zdobędziemy mounta. Oczywiście ten mount wygląda tak i on tam nic w sumie nie daje, to jest po prostu tylko jakby, tylko taki wiesz, wiecie, do jeżdżenia takie, nie? Także jeśli chcemy skakać, to używamy własnych skoków i on na razie nie lata. Żeby zdobyć kolejnego, oj, Badges, Azulian Dragon. Żeby zdobyć mounta kolejnego, potrzebujemy 15 Azulian Dragon Souli. Żeby zdobyć kolejnego, potrzebujemy 30. I już chyba mi się wydaje, że na 15 duszach już on nam normalnie będzie latał. Na 30 wtedy będzie jeszcze fajniej wyglądał. I na tym, jeśli użyjemy 40 Azulian Dragon Souli, to wtedy będziemy mieli takiego super dragona. I on nam odblokowuje permanentnie plus 10 maksymalnego HP, jednego jumpa, 50%, 50 punktów Magic Finda. Także nieźle to wygląda. Oczywiście soule możemy kupić w markecie, ja wam tutaj pokażę. Soul. Oj, tutaj mi Summer Soul wyskoczyły. O, macie na przykład Bone Dragon Soul albo Moonweek Dragon Soul. Tutaj mamy się Azulian Dragon Soul. Tylko tak, to jest nieopłacalne po prostu. No, we fluxach to tam drożej wyjdzie chyba. No, ale nie wiem. I tak, powiem wam, że te soule najłatwiej zdobywać poprzez challenge. Challenge odblokowujemy na 20 poziomie Mastery Rank. O, tutaj mamy Mastery Rank. Jak zdobywamy Mastery Rank, powiedziałem wam w poprzednim odcinku. No i jeśli już mamy challenge, to wtedy nam się pokazuje taka ramka. I w tej ramce mamy na pierwszym, tutaj wam wkleję zdjęcie chyba, i macie na pierwszym Jakby to powiedzieć, pierwsze co wam się jakby pokażę, to na górze macie napis i ten napis to jest biom, w którym jakby zaliczany jest ten challenge. Ten challenge w ogóle polega na tym, żeby robić dungeony jakiegokolwiek typu i za każde dungeony dostajemy punkty. Kolejnie macie obok taki poziom, taką cyferkę, tak? I zaczynacie od 1, mamy 2 i 3. To jest tier. Ten tier polega na tym, że w pierwszym poziomie musimy zrobić 5 dungeonów, na drugim 40 i na trzecim 99. I wydaje wam się, że to jest duża liczba. Faktycznie to jest duża liczba, ale z pomocą przychodzą nam mnożniki. <clears throat> A więc mnożniki mamy za postać. Dla każdego gracza osobny to jest i na każdym challenge to się zmienia. Ale ogółem to polega na tym, że pojawiają wam się bonus classes i tutaj macie wpisane dwie klasy, które dostają mnożnik. Na przykład to będzie, nie wiem, Gunslinger i Tomb Raider, albo Revenant i Ice Sage, tak? I jeśli będziecie tą klasą po prostu robili te dungeony, wtedy wam się ten mnożnik będzie mnożył. Znaczy tak, jeśli zrobicie jednego dungeona, to liczy wam się jako 3. Ale do tego jeszcze dochodzi mnożnik za światy. Na Uber 5 mamy chyba bodajże mnożnik razy 3, czyli mamy, jeśli będziemy robili, no ale tak, mamy na piątym mnożnik razy 3 i na szóstym razy 4. To są światy Uber. Na Uber 5 razy 3 i na Uber 6 razy 4. No i do tego policzcie sobie, jeśli zrobimy powiedzmy bonusową klasą jeden dungeon na świecie Uber 6, to za jednego dungeona dostaniemy już 7 punktów. Czyli już od razu przechodzimy z tier 1 na tier 2 i naprawdę można to bardzo szybko zrobić. Także myślę, że w 15 minut to jest naprawdę maksymalnie, jeśli będziecie to robili w kilka osób. Powinniście się uporać. Z tym naprawdę to szybko idzie. No i za to odblokowujecie, no akurat teraz można odblokować Dragon Bone Cache, czyli po prostu skrzynka i z niej może wylecieć Flux albo Dragon Bone Souls. I do tego jeszcze dostajecie Dragon Bone Souls. I po prostu używacie tych dusz i po prostu wam to jakby wtedy możecie po prostu zdobyć smoka, tak? Jeśli powiedzmy właśnie pokazują się Dragon Bone, w sensie, że możecie Dragon Bone Cache i Dragon Bone Souls, to będziecie mieli jeszcze szansę w tych skrzynkach dropnąć Dragon Coiny. Jeśli po prostu chcecie innego smoka, to po prostu idziecie tutaj do Dragon Crucible. No tutaj wam, to jest w hubie, tak? Czyli wciskacie H, teleportujecie się tutaj i to jest przy takim smoku. Schodzicie tutaj na dół i macie Dragon Crucible. Podchodzicie do tego i możecie skraftować za Dragon Coiny. Możecie skraftować Azulian Dragon Soul i Neon Dragon Soul, Acid Dragon Soul i Moonwick Dragon Soul.
Do Azuliana potrzebujemy dwa coiny, jedną Golden Soula i 50 Glacial Shardu. Do tego tak samo, tylko że zmienia nam się z Glacial Shardu na Robotic Salvage. Tutaj Mushroom Chunk i w Moonwigu potrzebujemy Fairy Dust. Dla każdego smoka różna jest wartość przy zdobywaniu, czyli na przykład na Azulianie mamy jeden Dragon Soul, żeby zdobyć Alaya, a na przykład na chyba tam Neonie potrzebujemy tam 3 czy 2. Znaczy no, przykładowo tak podałem, bo nie wiem, jakie tam są wartości, teraz wam nie powiem, ale tak to mniej więcej wygląda. Także jeśli chcecie właśnie zrobić smoka, to musicie mieć 20 Master Rank i po prostu robić challenge. Także mam nadzieję, że wam pomogłem. Teraz już będziecie mogli zdobyć tego ukochanego smoka. No jeszcze chcę wam dodać, że naprawdę proces jest trochę jakby, no, strasznie długo trzeba to robić. Ale no jak widzicie, bardzo się to opłaca, ponieważ jak tutaj mam takiego smoka, to naprawdę można no, można jakoś wyglądać, tak? No można po prostu. No a też jeśli chcecie po prostu sprzedać Dragon Soul, to też oczywiście możecie na markecie. Także mam nadzieję, że wam pomogłem. Dajcie łapkę w górę, to bardzo mi pomoże zrobić kolejne odcinki. Komentujcie, to też bardzo mi pomoże. Będziecie mogli mnie tam wspierać, pisać, co tam uważacie i jakie byście chcieli kolejne odcinki. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, ale już widzę, że strasznie długo, dużo gadam. Także mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!